Z pewnością miałeś w swoim życiu takie pragnienia, które równocześnie były marzeniami o dalekich podróżach, o spotkaniach, o być może jakimś wydarzeniu, na które długo czekałeś. I to było przedmiotem twoich pragnień. Ale kiedy pragnienia powodują, niespełnione pragnienia powodują w nas taką wewnętrzną przemianę, że zaczynamy narzekać, szemrać, że jeszcze tego nie mamy i tak dalej, to wtedy wchodzimy w taką strefę, gdzie jest już wielkie niebezpieczeństwo, że staniemy się ludźmi zgorzkniałymi. Dzisiejsza opowieść biblijna mówi o tym, że naród wybrany miał pragnienie, potrzebował wody, ale to oczekiwanie na cud, a przecież cud się musiał wydarzyć, ponieważ był to naród wybrany, zamieniło się to oczekiwanie, zamieniło się w szemranie, czyli niespełnione pragnienia, źle ustawione, źle rozumiane, powodują, że zaczynamy szemrać, to znaczy zaczynamy narzekać, zaczynamy gorzknieć, zaczynamy czasami odrzucać drugiego człowieka. Dlatego dobrze jest mieć pragnienia, ale trzeba pilnować się, żeby nie zamieniły się w szemranie.